Cześć, z tej strony Kasia Maziec, pasieka Warmińska Pszczoła. Dzisiaj mamy 28 maj 2023 roku. Mocno intensywny czas majowy. Chwilę dlatego też nas nie ma na YouTubie, słuchajcie. Zabrakło nam czasu po prostu. Jesteśmy w większej części doby na pasiece. Jesteśmy pasieką, która w dużej mierze utrzymuje się ze sprzedaży pszczół i z produkcji, ze sprzedaży odkładów. Maj jest najsilniej rozwojowym miesiącem w pasiece w rodzinie pszczelej, dlatego też teraz w maju większą część dnia i doby spędzamy właśnie tutaj w pasiece, produkując odkłady. W tym roku mamy zamówienie na 200 paręnaście, myślę, że 200, blisko 250 odkładów, z czego 2/3 to są odkłady na ramce Dadanta, pozostałe to są na ramce wielkopolskiej. No i cóż, połowa odkładów jest już przygotowana. Za mną widzicie miejsce z odkładami. Teraz Andrzej i moja córka dokładają rameczki do tych odkładów. Część odkładów jest już gotowa z unasienioną matką, część z matkami poddanymi do unasienienia, część są poddane mateczniki. Także te odkłady też powstały w różnym terminie i proces rozwoju i rośnięcia tych odkładów jest też na różnym etapie. No i teraz pytanie, jak tak duża pasieka jak my, z tak małą, ograniczoną pulą pracowników, bo tutaj mówimy tylko o mnie i o mężu, radzi sobie z taką logistyką, jaką są odkłady. Jak zapamiętać, kiedy powstały te odkłady, z której pasieki zostały ramki wzięte, za ile dni trzeba poddać mateczniki czy też matule, żeby było bezpiecznie, kiedy możemy oczekiwać unasienionych matek, jajek, a później, które odkłady mamy po kolei wydawać naszym klientom, bo zgodnie z zamówieniami, prawda? No i kolejna zmienna to jest linie i rasy. Mamy w sprzedaży dwie rasy, krainkę i buckfasta, i w każdej rasie mamy po kilka linii pszczół. I jak tutaj to skoordynować, jak tego dopilnować, jak to zrobić, żeby to wszystko było po prostu dograne. No i cóż, do tej pory mieliśmy system notatkowy, karteczkowy, kalendarze posklejane woskiem, miodem, propolisem, kartki w kalendarzu, kartki wydrukowane, karty ulowe podłożone pod daszek w ulu. To wszystko na tym pracowaliśmy, jednak w tym roku naszym odkryciem jest, słuchajcie, aplikacja beesmart. Do tej pory myślałam, że aplikacja jest przeznaczona dla małych pasiek, dla małych, młodych i takich rozrastających się pszczelarzy. Natomiast faktycznie po kontakcie z pomysłodawcą tej aplikacji, z jego producentem, panem Adamem Mach, Doszliśmy do porozumienia i okazało się, że oni są otwarci na dużych pszczelarzy i chcą zrobić tę aplikację, która będzie nam pomagała w pracy i będzie nam ułatwiała tą pracę. I to jest niesamowite. I nasze sugestie faktycznie biorą pod uwagę, wprowadzają zmiany te takie w tej aplikacji. I to jest super. Za chwilkę Wam opowiem, jak to działa i dlaczego uważam, że to ma sens i dlaczego my to stosujemy.
Cześć. No i słuchajcie, jesteśmy teraz przy ulach odkładowych. A każdy ul ma przykręcone takie kółeczko, to są tagi. Zwróćcie uwagę, na każdym ulu jest to przykręcone. Do obsługi tej aplikacji jest potrzebna ściągnięcie aplikacji na telefon. Aplikacja beesmart dostępna w sklepie Playa. No i cóż, aplikacja jest fajna, ponieważ ma opcję na telefon, ale też ma opcję do ściągnięcia na system Windows, na komputer. Więc jeżeli ktoś jest starej daty i potrzebuje analizować dokumenty czy raporty, które są, to też możliwe do wygenerowania na komputerze, to jest coś dla Was. I cóż, mamy telefon, mamy zainstalowane tagi, bierzemy telefon, przykładamy do takiego taga, słyszymy mamy pip pip.
No i cóż, zwróćcie uwagę, pojawia nam się numer ula. Jest to numer 28 w samym lewym górnym rogu i pojawiają się nam trzy ikonki: nowy przegląd, nowy zbiór i informacje ulu. Klikamy sobie informację ulu. I cóż my tu mamy? Słuchajcie, to jest odkład, który powstał 7 maja. No, to już prawie, zobaczcie, cały <laughs> miesiąc temu, prawda? Zaraz będzie pełny miesiąc. Mamy informację, że jest to ramka Dadanta, czyli to są ule Dadanta w środku, tak? Nie musimy szukać, nie musimy zaglądać, nie musimy sprawdzać. No i cóż, po wejściu sobie w drugą zakładkę, w zakładkę przeglądy, mamy informację, że były tutaj robione 3 przeglądy. 12 maja. I cóż było robione 12 maja? 12 maja była poddana nieunasieniona nieska. Tak? Kolejnego 19 maja było sprawdzane przyjęcie matki. Matka została przyjęta, ale jeszcze wtedy była nieunasieniona. I 25 maja o godzinie 17:08 mamy kolejny przegląd. Podczas tego przeglądu zostały dodane ramki, ale mamy też zapisaną już informację, że matka nieska jest unasieniona. Słuchajcie, te wszystkie informacje możecie tutaj zaczytać sami. Co więcej, informacje możecie zapisywać w formie notatki głosowej. To jest niesamowite, ponieważ wyjątkowo ułatwia nam pracę, szczególnie w grubych rękawicach, jeżeli ktoś pracuje w rękawicach skórzanych. Nie trzeba dotykać paluszkiem, szukać odpowiedniego przycisku. Naciskacie mikrofon, dyktujecie notatkę i macie temat zaczytany do aplikacji.
Czy Wy czujecie ten przeskok technologiczny? Tego problemu. Mam telefon, sprawdzam tagiem, dotykając telefonu konkretny ul i mam całą historię ula zaczytaną w jednym miejscu. Mogę chronologicznie odtworzyć historię tego odkładu od momentu jego utworzenia. Co więcej, jeżeli tworzymy odkłady 1 do 1 z macierzaka, to możemy nawet sobie zapisać, z którego macierzaka powstały te rodzinki. Fajne? No ja jestem naprawdę pod wrażeniem. Do tego stopnia, że faktycznie zainstalowaliśmy tagi na wszystkich ulach w naszej pasiece, rodzinach produkcyjnych, jak i odkładowych. Naprawdę uważam, że to jest skok w przyszłość. Po prostu skok w przyszłość i przeniesienie naszej pracy na inny level.
No i cóż, wykorzystujemy ten okres bezczerwiowy u pszczół na podstawowe działanie, czyli na leczenie w odkładach. Czekamy, kiedy matka jest już unasieniona, ale jeszcze nie ma czerwiu zamkniętego jej własnego, a cały czerw, który poddawaliśmy na ramkach, już się wygryzł. I wykorzystujemy ten czas na leczenie. W tym momencie Andrzej właśnie sublimuje kwas szczawiowy sublimatorem. Zatem pszczoły po prostu mają pakiet startowy rewelacyjny. Zero warozy na dzień dobry. Każdy, kto od nas zamawia odkłady, otrzymuje leczone pszczoły. No i ostatni rzut. Oczywiście pszczoła stołówka, odkładowa stołówka. Słuchajcie, odkłady to nie są tylko zyski, no to też są swego rodzaju inwestycje. Pamiętajcie, że jeżeli robicie odkłady, to odkłady muszą coś jeść. Struktura odkładu jest taka, że nie ma tam wystarczającej ilości pszczoły lotnej, która by zabezpieczyła cały odkład w pożywienie wystarczające, czyli węglowodany. Po prostu musicie je karmić. Jeżeli chcecie, żeby się wyjątkowo dobrze odżywiały, wzrastały, rosły, nabierały siły, to startowo musicie je podkarmić paszą typu inwert, czy syropem cukrowym jakimś, a później dać ciasto do momentu... I do kiedy karmimy? No do momentu, kiedy same nie będą w stanie sobie przynieść, tak? I oczywiście na ile pozwala baza pożytkowa, bo jeżeli stoją odkłady w miejscu jałowym, to będziecie musieli je karmić do jesieni. No to wszystko zależy. Więc traktujemy jak dzieci, traktujemy jak dzieci. Dbamy, by miało ciepło i dbamy, by nie były głodne. Prosta zasada.
Tutaj z kolei mamy szrona nieunasienionego jeszcze. Co więcej, jest nieopalitkowany, czyli po unasienieniu będę musiała go jeszcze opalitkować. Fajne, prawda? Wszystko w jednym miejscu. Rewela.